Moim i waszym gościem jest Dominika Repeczko. Jak się bawisz? Jesteś pierwszy raz w Pile?
Pierwszy raz. W Pile przejazdem bywałam, ale tak naprawdę pierwszy raz w Pile.
Na konwencie pierwszy raz.
Świetny konwent. Przede wszystkim świetni ludzie. Bo konwent się składa przede wszystkim z ludzi.
Mhm.
To znaczy wystawcy mogą przyjechać w ileś tam miejsc ci sami, prelekcje mogą się, czy tam tematy prelekcji mogą się powtarzać, a ludzie są najważniejsi. To są naprawdę fantastyczni, cudowni ludzie. Każdemu miastu życzę takich organizatorów konwentu. Możecie się przeprowadzić do Bydgoszczy, jakbyście chcieli. Ja zapraszam.
Może zrobimy jakąś edycję bydgoską na przykład Pilkonu.
Jest tak.
Musimy pomyśleć, ok, rzucę pomysł na forum. Może coś się uda.
Bardzo chętnie bym Was widziała w Bydgoszczy.
Co roku organizujemy konkurs literacki na najlepsze, najciekawsze opowiadanie. W tym roku jako organizatorzy postanowiliśmy zaprosić między innymi Ciebie do jury, z tego względu, że zależało nam na takim spojrzeniu bardziej technicznym, osoby właśnie z takim doświadczeniem tłumacza, edytora i tym podobne.
To ja.
Także byłaś Ty i była Paulina Hendel. Jakie są Twoje wrażenia po przeczytaniu prac albo tych nagrodzonych?
Znaczy bardzo mi się podobała praca, która zajęła pierwsze miejsce na pewno. Była ateizacja, tak.
Ateizacja.
To była naprawdę dobrze zrobiona praca. Widać było założenia, widać było kompozycję, odpowiednia stylizacja. Językowo też była bardzo, bardzo ponadprzeciętną w stosunku do co niektórych. Myślę, że tutaj też trochę, nie wiem, czy się spodziewaliście takiego odzewu od strony uczestników, bo były prace, no widać z dużego przedziału wiekowego i myślę, że to też w pewien sposób rzutuje na to, co to ma do przekazania.
Tak, tak. Mhm.
I wiadomo, że wymagamy trochę mniejszych jakby kompetencji językowych od kogoś, kto jeszcze jest w trakcie nauki i od kogoś, kto tą naukę już dawno ukończył, prawda? Niemniej ateizacja naprawdę wybija się ponad przeciętną. Były też osoby nagrodzone za na przykład pomysł ciekawy albo za kompozycję tekstu. Zasadniczo prace w większości plasowały się na takim dobrym, mocnym, powiedziałabym, mocnym, średnim poziomie, co dla amatorów to jest też bardzo dobre. Bardzo dobry poziom, jak dla kogoś, kto tam nie zajmuje się pisaniem, kto nie ma na przykład do czynienia z redaktorem.
Mhm.
Wielu pisarzy z mojego doświadczenia mówi, że oni dopiero w momencie, kiedy się spotkali, zetknęli się z taką rzetelną, prawdziwą redakcją zawodową, to dowiedzieli się, jakie właściwie popełniają błędy, czy tam na przykład czego powinni unikać, albo co powinni poprawić. Więc może gdyby tegoroczni laureaci dostali się w młynek, ten redaktorski, to kto wie, czym by nas zaskoczyli w przyszłym roku.
Mhm. No, miejmy nadzieję, że zaskoczą nas pozytywnie. Myślę, że jako organizatorzy zdecydujemy się
Powtórzenie, powtórkę z rozrywki.
na konkurs w przyszłym roku.
Z tego względu, że rzeczywiście, tak jak mówiłaś, odzew był dosyć duży i jakość tych prac też była momentami naprawdę wyjątkowa i te prace były bardzo spójne i ciekawe.
Były ciekawe, były ciekawe. Przede wszystkim ten motyw jelenia obowiązkowy, tak?
Tak.
Ja nie będę się śmiała, że w każdym opowiadaniu był jeleń, ja wiem, <laughs> że to było zamierzone. Natomiast podobało mi się to, jak różnie przedstawiany był, bo w jednym opowiadaniu występował jako figurka magiczna, w następnym jako bóstwo, w jeszcze innym jako wierzchowiec po prostu.
Tak. Mhm.
Także no, ciekawe, ciekawe podejście.
Świetnie. Przejdźmy może jeszcze do książek. Takie ostatnie pytanie. Jakie książki ty czytasz, lubisz czytać? Jakiś gatunek ulubiony?
Fantastyka.
Okej, a bardziej zawężyć? Science fiction, fantasy może?
Znaczy to jest chyba bardziej tak, jakbym miała generalizować, to chyba fantasy, ale nie powiedziałabym tego tak na przykład do końca, ponieważ u mnie na czele plasuje się Orson Scott Card, który pisuje też fantastykę science fiction.
Mhm. Tak.
Twardy nawet science fiction, tak można powiedzieć, i uwielbiam.
Mhm.
Pasjami. Znam, poznałam na Pyrkonie.
No proszę.
Tak, od razu zaskoczyło, tak?
Świetnie.
Także, no ale no to jest osoba, która pisze jakby w takim stylu, który mi odpowiada. Podziwiam za niektóre dokonania bardzo Robin Hobbs. Czytuję właściwie wszystko. Teraz tak jak mnie zapytałeś, to próbuję sobie przypomnieć tą moją biblioteczkę, nie? Co tam jest poustawiane?
Mhm.
No wiadomo, Maję Kosakowską i to nie tylko dlatego, że jestem jej redaktorem od lat, ale uważam, że jest to naprawdę wyjątkowa pisarka.
Polecasz.
Polecam, ponieważ zawsze mnie fascynuje to, że Maja nawet dla jednego prostego opowiadania tworzy cały świat w głowie.
Mhm.
I to są całe uniwersa w jednej takie mikrokosmosy zawarte czasami na paru stronach.
No to ciekawe, rzeczywiście.
Niesamowita wyobraźnia, niesamowita. Jarka Grzędowicza oczywiście też, no jak już polecam Maję, to muszę i Jarka, prawda? Jako małżeństwo nie wypada mi polecać, tylko żony, męża też trzeba.
Tak.
Ale to z Polaków Rafała Dębskiego, szczególnie te powieści jego związane z polskim średniowieczem. Ciekawie jest spojrzeć na to trochę pod trochę innym kątem. Ale tak naprawdę to czytuję wszystko. No i przyznam szczerze, ponieważ tłumaczę i redaguję całymi dniami, to jednak szukam trochę odskoczni w nieczytaniu. W takich zajęciach, które nie wymagają czytania.
Jakie to są zajęcia?
Granie? <laughs> Albo no, rękodzieło na przykład.
Tak? A to...
No, szyję, haftuję, robię na drutach coś, co nie wymaga ode mnie tego, żebym zapoznawała się ze słowem.
Mhm. Gdzieś tam elementy fantastyki umieszczasz?
W grze? Czy no, to wszystko zależy, wiesz.
Nie, w rękodziele? Ale zdarza się.
Koszulki maluję na przykład i różnie to wychodzi, ponieważ zazwyczaj są to koszulki robione <laughs> pod konkretną osobę, więc
Świetnie. Mhm. Okej, rozumiem. Dominiko, my się cieszymy jako organizatorzy, że spędzasz mile czas, że mogłaś nas odwiedzić.
dziękuję.
Za chwilę masz kolejną prelekcję i mam nadzieję, że spotkamy się w przyszłym roku
Tak.
Mam to traktować jako zaproszenie?
Tak.
To już odpowiadam, że na pewno.
Świetnie. Do zobaczenia. Hej.